Zgodnie z tradycją historyczną Święto Policji obchodzimy dwudziestego czwartego lipca. Jest to idealna okazja, by zwrócić uwagę na osiągnięcia policjantów. Wręczenie aktów nominacji na wyższe stopnie policjantom z Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie odbyło się w siedzibie Starostwa Powiatowego. Na uroczystość przybyli nie tylko funkcjonariusze, ale też władze samorządowe. Na terenie całego powiatu służy dwustu siedemdziesięciu sześciu policjantów. Jakie stawiają sobie cele?
Najważniejsze zadanie przed policją to oczywiście ograniczenie przestępczości i poprawa poczucia bezpieczeństwa wśród mieszkańców. Ograniczenie przestępczości związane jest z tym, aby tych zdarzeń przestępczych, zachowań nieakceptowalnych społecznie było jak najmniej. To jest główne zadanie prewencyjne policji. Jeżeli chodzi o kolejne zadania, no to jeżeli już do jakiegoś zdarzenia dojdzie, czy zaistnieje, to aby ta policja jak najszybciej mogła być skuteczna i jak najszybciej podjąć tą interwencję, aby ten sprawca tego przestępstwa czy wykroczenia został pociągnięty do odpowiedzialności, czyli drugie zadanie to wykrywalność.
I to właśnie tej wykrywalności przestępstw mogą nam pozazdrościć inne jednostki, bowiem jest ona wyższa niż w Komendzie Wojewódzkiej. Jak przyznają sami funkcjonariusze, ich praca nie należy do najłatwiejszych. Często wymaga poświęcenia wolnego czasu, mimo to praca na rzecz społeczeństwa daje im wiele satysfakcji.
Służyć innym osobom to jest naprawdę zaszczyt i, i tą pracę, tak jak tutaj powiedziano na, na, na auli, traktujemy już nie jako czystą pracę zawodową, ale nawet jako takie powołanie.
Dbamy o bezpieczeństwo mieszkańców, służymy mieszkańcom powiatu i właśnie to jest to, co mnie w tej służbie interesowało, pasjonowało i zawsze właśnie do tego dążyłam i też bardzo się cieszę, że jestem funkcjonariuszem policji.
Podczas uroczystości wręczono nie tylko nominacje, ale też nagrody przyznane przez samorządy. My również serdecznie gratulujemy wszystkim policjantom i życzymy kolejnych sukcesów.